I don't want to set the world on fire.
Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, zgodnie z obietnicą kolejna część filmiku dotyczącego tego, co się dzieje na Ukrainie. Tym razem chciałem zająć się tym, jak widzę działalność polskiego rządu w związku z tą sprawą. Trzeba pamiętać, że nie wszystko, co się dzieje, jest od razu podawane do opinii publicznej. Nie wszystko, co się dzieje pomiędzy naszym rządem, służbami naszymi różnymi, a naszymi sojusznikami z Paktu Północnoatlantyckiego. Nie wszystko to wychodzi do opinii publicznej. Oczywiście wyjdzie to wszystko do opinii publicznej w momencie takim, kiedy na przykład na posiedzeniu Komisji Poselskiej do Spraw Służb Specjalnych będą te sprawy omawiane, no wtedy minutę później już będzie, kurwa, wszystko wiadomo. I już po prostu. Ewentualnie jeżeli grono ludzi zaangażowanych ze strony naszego rządu bądź różnych służb będzie zbyt szerokie, te informacje też od razu wyjdą na światło dzienne, podane po prostu przez agentów rosyjskiego wywiadu. Oczywiście, jeżeli będzie taka korzyść dla rosyjskiego wywiadu, agentów rosyjskiego wywiadu uplasowanych w mass mediach polskich, którzy to dostaną takie informacje od agentów rosyjskiego wywiadu uplasowanych w rządzie bądź naszych służbach. Nie ma się co oszukiwać, oczywiście tacy agenci są, tym bardziej, że Polska, trzeba pamiętać nadal, to jest byłym krajem komunistycznym. I tutaj nasycenie agentami wywiadów obcych, w szczególności wywiadów ze wschodu, jest kolosalne. Nawet sobie nie zdajemy, podejrzewam, z tego sprawy, jak mocno agentura rosyjska legalna, no to wiemy mniej więcej, ale jak mocno agentura nielegalna rosyjska u nas siedzi. Zresztą to też jest temat na wiele, wiele, wiele godzin rozmowy i jakieś takie odpryski spraw związanych z działalnością obcej agentury nielegalnej, szczególnie rosyjskiej, poradzieckiej na terenie Polski. Gdzieś raz na jakiś czas wychodzą w prasie, tylko trzeba to zauważać po prostu. Trzeba to umieć znaleźć. No ale to nie teraz jest temat. Nie na teraz. W każdym razie tak. Z wielu z Was na pewno się nie zgodzi od razu z moją oceną działań polskiego rządu, dlatego że będzie to ocena w miarę pozytywna. Tak.
Wielu z Was na pewno zarzuci mi od razu, coś się kurwa z tym Chmielem stało, to już za dużo TVN-u się naoglądał przez ten czas i uprawia propagandę. No nie, Chmiel generalnie ogląda różne rzeczy, ale Chmiel nie powtarza wszystkiego jak tępy baran, tylko Chmiel stara się myśleć. I mam to do siebie, że jeżeli ktoś, kogo nie lubię, mówi rzeczy na przykład mądre, no to przyznaję mu rację. Mam to do siebie, że potrafię również zmienić zdanie, czasami pod wpływem właściwych, dobrych argumentów. I tak samo, mimo że wielokrotnie byłem krytykiem poczynań naszego rządu w różnych tam innych sprawach, to akurat jeżeli chodzi o to, co się dzieje na Ukrainie, to o czym wiemy, wydaje mi się, że jest robione to, co powinno się robić. Po pierwsze, no może poza jedną sprawą. Bardzo niepokoi mnie wciskanie społeczeństwu naszemu obrazu tego, że Ukraińcy to są nasi bracia, że nowy rząd ukraiński to są cacy ludzie. To jest to, co mówiłem w tym poprzednim filmiku. <laughs> Co to są za ludzie? Nie robiłbym tego błędu, żeby robić z Ukrainy naszych przyjaciół, z Ukraińców naszych przyjaciół. Prawda jest taka, że Ukraina, duża część Ukrainy, to są dawne polskie ziemie. Prawda jest taka, że mamy do nich historyczny sentyment i w związku z tym prawda również jest taka, że wielu Ukraińców z chęcią urżnęłoby nam głowy za ten nasz sentyment do tych naszych dawnych wschodnich ziem. Taka jest prawda. Oczywiście nie należy uogólniać, ale generalnie Ukraińcy nas nie lubią. Po prostu nas nie lubią. Traktują nas prawie chyba tak samo jak Rosjan. No teraz jest troszeczkę inaczej, bo oni liczą na to, że my zaraz tam wyślemy do nich jakieś pieniąchy, wojsko i tak dalej. Ale traktują nas tak jak Rosjan, dlatego że tak samo jak Rosjanie przez stulecia generalnie trzymaliśmy ich za gardło. Taka jest prawda. Także nie popełniałbym tego błędu, który zdaje się popełniać rząd. To jest jeden z błędów. W sumie jeden na razie, nie wiem, może jak jeszcze coś mi się przypomni, to powiem. Czyli zbytnie bratanie się z Ukrainą. My na tą całą sytuację Cześć, synek. My na tą całą sytuację musimy patrzeć pod kątem korzyści, jakie Polska może z tej całej sytuacji wyciągnąć. A korzyści, wbrew pozorom, są o wiele większe niż straty, jakie możemy ponieść w wyniku działalności Władimira Putina na Ukrainie. Jak generalnie postępował nasz rząd? No, rząd szedł głównie z tą falą zachodniego oburzenia, wykreślali tam z Facebooka tych różnych Ławrowów i ze znajomych Putina i tak dalej, i tak dalej. Ale troszeczkę zaczęliśmy w pewnym momencie, jak sytuacja zaczęła się tam robić już bardziej radykalna, zaczęły nasze władze, szczególnie minister Sikorski, wychodzić trochę przed szereg. Oczywiście to się wielu zaraz nie spodobało. No, Sikorski robi z siebie wariata, a z Polaków <clears throat> jakichś strachliwych baranów i tak dalej, i tak dalej. Szczególnie przodują w tym, w takich opiniach politycy PiSu. Ja jestem ciekaw, co by zrobiła na przykład Anna Fotyga, kurna, jako minister spraw zagranicznych w takiej sytuacji. Boję się, że chciałaby rozstrzelań przebywających na terenie Polski obywateli Federacji Rosyjskiej, ewentualnie. Prawda jest taka, że raczej by po prostu nie wiedziała, co powiedzieć, bo słynęła raczej z tego, że duby smalone bredziła. W każdym razie, olewając tutaj te nasze wewnętrzne niesnaski, dobrze według mnie dyplomacja polska tutaj działa, bo nie jesteśmy ani zbytnio radykalni, czyli nie żądamy od Ameryki zrzucenia bomby atomowej na Moskwę, ani nie jesteśmy zbyt spolegliwi. A dzięki tym działaniom mam nadzieję, że zaczną się troszeczkę te zaklejone śpiochami oczy tęczowych polityków z Zachodu otwierać. Oczywiście nie zaczną się otwierać oczy tych polityków, którzy są agentami rosyjskiego wywiadu, tych polityków z Zachodu, ani tych polityków z Zachodu, którzy są beneficjentami wielkich rosyjskich koncernów. No, nie oszukujmy się. Pieniądze ponad wszystko. Już nawet nie Deutschland, Deutschland über alles, tylko pieniądze, pieniądze, Geld, Geld über alles, tak? Pieniądze, pieniądze, czy tam złoto. Tak to właśnie wygląda. Działania są dobre, no bo innych działań na razie nie możemy przeprowadzić. Podoba mi się to, że poprosiliśmy o zwiększenie aktywności i obecności sił NATO w regionie. No i to jest na razie wszystko, co możemy zrobić. Trudno oczekiwać, żeby polskie wojska weszły na Ukrainę w jakimkolwiek celu. Prędzej oczekiwałbym, że w momencie, gdy rosyjska armia już wejdzie na wschodnią Ukrainę, Sami Rosjanie poproszą na przykład NATO o wysłanie sił pokojowych rozjemczych na nową granicę ukraińsko-rosyjską. Bardzo możliwe. Bardzo możliwe, że polskie wojsko będzie dumnie maszerowało ulicami na przykład Lwowa czy Kijowa, jak już wielokrotnie w zeszłych stuleciach to robiliśmy. <clears throat> Tylko ciekawe, czy to spodoba się Ukraińcom. Ale to już będzie nasz problem. Putin dobrze wie, że zajmując wschodnią Ukrainę, zostawia Europie tą wielką srakę generalnie ekonomiczną, jaką jest Ukraina Zachodnia. My czujemy do niej sentyment z powodów historycznych, tak jak wiecie. No ale tam trzeba będzie wpierdzielić mnóstwo pieniędzy. Nieważne, pomijamy to. O pieniądzach nie będziemy rozmawiać. Co dalej? Dyplomatyczne działania, jak mówię, w miarę są sensowne z naszej strony, tylko teraz, żeby tego nie spierdolić. Dla nas, wbrew pozorom, dobrze się dzieje. Dobrze się dzieje dlatego, że Rosja ujawniła swoją prawdziwą twarz, którą bardziej przytomni ludzie widzieli zawsze w Rosji. Zawsze widzieli, że pod tą maską cywilizowaną kryje się jednak cały czas ta sama twarz, podobna do twarzy Józefa Stalina, Feliksa Dzierżyńskiego i innych mało sympatycznych panów. Rosja okazała swoją twarz i super, jest zajebiście, ponieważ swoim działaniem Władimir Putin zmienił totalnie, rozpieprzył totalnie układ, który od iluś tam lat, od upadku przede wszystkim komunizmu, od upadku Związku Radzieckiego, zmienił układ, który obowiązywał w Europie. Już wszyscy myśleli, pamiętacie tamten, pieregruska, zaczynamy od początku, kurna, pierestrojka, pieregruska i w ogóle wszystko cacy. Zdawali się zachodni politycy nie zauważać tego, że co Rosja robi na przykład w Czeczenii. Oczywiście patrząc na interesy Rosji, było to dokładnie to, co Rosja powinna robić w Czeczenii. No, jak ja bym był Rosjaninem, też bym takie rzeczy tam robił. Może poza oczywiście ludobójstwem, które bez wątpienia tam miało miejsce. Pomijmy temat na razie Czeczenii. Nie zauważali, że generalnie Rosja jest cały czas tą samą Rosją, jaką była przez ostatnie stulecia. Teraz sytuacja się zmieniła. Nagle wszyscy się, kurwa, zorientowali, że to nie, pokój to nie jest sprawa na tysiąclecia, pokój to nie jest sprawa pewna. Wojna może wybuchnąć w każdej chwili. Czy ktoś jeszcze rok temu jakby powiedział, że na Ukrainę wjadą rosyjskie czołgi i będzie na Ukrainie wojna, by ktoś w to uwierzył?
Oprócz niewielkiego procenta, promila osób, nikt by w to nie uwierzył, a takiego człowieka, który by o tym mówił, uznano by za wariata. Co ciekawe, o podobnych rzeczach mówił Jarosław Kaczyński, ostrzegając o takiej sytuacji i tak samo mówił o tym niegdyś nieżyjący prezydent Kaczyński. Przypominam, że robiło się z nich wariatów. No. Aczkolwiek co do mentalnej dyspozycji Jarosława Kaczyńskiego mam pewne wątpliwości. W paru rzeczach potrafił tutaj jakby inaczej. On widział, co tam się może dziać. Widział prawdziwą twarz Rosji. Prawdopodobnie dzięki swojemu bratu, który akurat w sprawach według mnie związanych z Rosją działał dość przytomnie. Oczywiście poza obrażaniem się nas wszystkich i tak dalej, był dość przytomnym politykiem, jeżeli chodziło tutaj o sytuację geopolityczną w tym regionie Europy. Ale mi się dostanie za to, że Chmielu chwali Kaczyńskich, kurwa. Nie chwalę, tylko oddzielam to, co słabe, od tego, co było dosyć dobre. I teraz tak. Sytuacja się zmieniła. Co? Mówiłem wcześniej o korzyściach. Jakie korzyści możemy z tego powodu osiągnąć? Otóż w tym momencie, tutaj, w tym miejscu Europy, w powiązaniu z uzależnieniem gospodarczym dużej części Europy od Rosji, następuje totalna rozpierducha i punkt zapalny. Dzięki temu, co się dzieje, musi nastąpić dywersyfikacja źródeł energii w Polsce. Musi nastąpić. No to tylko korzyść będzie dla nas. Oczywiście w okresie przejściowym ceny gazu wzrosną, co za tym idzie ceny wszystkich paliw wzrosną, za co za tym idzie wzrosną ceny wszystkich artykułów w sklepach i tak dalej, i tak dalej. Ale to się zmieni, bo nikt sobie nie będzie mógł pozwolić na to, żeby być uzależnionym od wroga, prawda? Bo przypominam, że Rosja, jakby nie patrzeć, na mapach naszych sztabowców jest wrogiem. Ta sytuacja zmusi Amerykanów wreszcie do tego, żeby zacząć eksport swoich nadwyżek gazowych, co już zaczyna się dziać. Już w tej chwili powstają nowe gazoporty w Wielkiej Brytanii, na Wyspach Brytyjskich, na zachodzie Europy, we Francji. Tym samym, no oczywiście w Polsce też, chociaż to kurwa ciekawe, kiedy to zostanie zrealizowane, ten cały gazoport do końca, ten największy. Tutaj będzie bez wątpienia jakaś korzyść dla Polski. Kolejną A zarazem chyba według mnie najważniejszą korzyścią dla Polski będzie to, że Polska stanie się tak jakby po raz kolejny w swojej historii przedmurzem chrześcijaństwa dawniej, a teraz przedmurzem kurwa normalności. Bo tak jak wczoraj wspominałem, za naszą wschodnią granicą to już kurwa będzie tylko niewyobrażalne chamstwo i Rosjanie. To jest dla nas szansa. Był człowiek, znaczy jest gościu, mądrzejszy od wielu z nas, profesor George Friedman, który kilkanaście lat temu napisał książkę, to jest politolog amerykański, który napisał kilkanaście lat temu książkę, którą kurna kiedyś kupiłem właśnie kilkanaście lat temu i komuś ją pożyczyłem. Jeśli to ty masz moją książkę, czas operacyjny 3 dni, jest ona z powrotem u mnie. Napisał książkę, w której opisywał możliwy rozwój historii świata przez następne 100 lat. Tytuł chyba, zdaje się, brzmiał Następne 100 lat właśnie. Tak mi się wydaje, ale chociaż mogę tutaj mylić dwie książki, bo tam jeszcze jedna była Kaspara Weinbergera i nie wiem, jaki miała tytuł. W każdym razie George Friedman opisał dokładnie, słuchajcie, tą sytuację, która w tej chwili ma miejsce. Napisał o tym, że Rosja porzuci swoje pseudodemokratyczną maskę, wypierdoli i zacznie działać ekspansywnie, ponieważ to leży w naturze Rosji. Dokładnie opisał to, że Rosja będzie chciała odzyskać wpływy i będzie chciała odzyskać terytoria wolnej Ukrainy. Dokładnie to przewidział. Przewidział również to, że tutaj wybuchnie po prostu wojna, która będzie wojną graniczną. Inaczej, ewentualnie, że rosyjskie siły wejdą na Ukrainę, zrobią rozpierduchę i to będzie na granicy, będzie punkt zapalny na granicy Polski i Ukrainy. I stwierdził tenże pan profesor George Friedman, że Polska dzięki temu stanie się czymś takim pod względem swojej pozycji geopolitycznej jak Izrael. Czyli będziemy... O, mój syn z wody trenuje. Czyli będziemy państwem, które będzie na ciągłej linii frontu. Nic nowego w historii Polski, tylko teraz sytuacja wygląda trochę inaczej niż zawsze. Co spowoduje to, że będziemy odnosić z tego korzyści? Otóż to, że Amerykanie, co by o nich nie mówić, zawsze postępują w stosunku do swoich sojuszników, którzy znajdują się w takiej sytuacji, jak my teraz się zaczęliśmy znajdować, zawsze postępują tak samo. Załatwiają sprawę za pomocą sojuszników. Pompują w sojuszników kasę, technologie zbrojeniowe, Pieniądze generalnie. To samo stało się na przykład z Izraelem. Trudno powiedzieć, żeby Izrael nie był mocarstwem regionalnym, prawda? To samo stało się z Koreą Południową po wojnie koreańskiej. Korea Południowa jest potężnym państwem, posiada potężną armię, posiada technologię. Nie myślcie, że oni sobie to nagle je wszystko sami zorganizowali i wymyślili w latach 50. Nie, oni zostali po prostu napompowani, obstrzyknięci amerykańskim technologicznym botoksem i stąd się to wszystko wzięło. To samo Japonia. Japonia została przecież po przegraniu II wojny światowej została przecież porządnie podłączona do amerykańskiej kroplówki i dlatego się odrodziła w ten sposób, że jest w tej chwili mocarstwem, o czym się nie mówi. To wszystko według politologa profesora George'a Friedmana stanie się w sytuacji odnośnie do Polski. Że Polska pomimo swojej łatwowierności w stosunkach z Amerykanami wreszcie się na nich podobno kurwa nie przejedzie. Oby. Co więcej, ta sytuacja oprócz tego, i to według profesora Friedmana ma nastąpić w przeciągu 20-30 lat tego stulecia, pierwszych 20-30 lat tego stulecia. Na razie wszystko się sprawdza. Czekamy teraz tylko na kasę i technologię, prawda? Ważne jest to, kto wygra następne amerykańskie wybory prezydenckie. Nie liczyłbym na to, żeby to był kolejny robiony miękkim chujem demokrata o lewicowych poglądach, tak jak Barack Hussein Obama. Jeżeli zostanie nim jakiś twardogłowy republikanin, to mamy wielką szansę stać się graczem w tym rejonie Europy. No, nie możemy nie mówić, że nie mamy jaj. Jaja mamy, tylko potrzebujemy jeszcze kastetu w rękę, a ten kastet mogą dać nam Amerykanie. A zamiast kastetu lepiej jakbyśmy dostali rewolwer Colt Navy kaliber 34 na przykład, prawda? Ten rewolwer mogą dać nam Amerykanie i według mnie i według niektórych wieszczących przyszłość politologów Amerykanie nam dadzą ten rewolwer. Jeszcze jest kolejna sytuacja. W związku z sytuacją na Ukrainie, na Krymie i tak dalej, niewiele osób mówi o Turcji. Turcja, członek NATO, jedno z najsilniejszych państw też w tamtym regionie, w naszym regionie tutaj, można powiedzieć Europy, może stać się naszym naturalnym sojusznikiem już poza na przykład strukturami NATO. Akurat w tym wypadku ten politolog, profesor Friedman, on twierdzi, że Turcja będzie naszym głównym przeciwnikiem w rejonie, że my będziemy z Turcją W konflikcie, szczególnie my będziemy w konflikcie o, uwaga, uwaga, możecie być zdziwieni, o Bałkany, gdyż w związku z tym, jak to się mówi, z powstawaniem mocarstwowości Polski według pana Friedmana, Polska będzie rozszerzać swoje wpływy na cały ten pas od Skandynawii aż do Morza Śródziemnego, pas Europy i w związku z tym będzie rozszerzać swoje wpływy na Bałkanach. To nie będzie się podobało Turcji i tam podobno będą jakieś niesnaski cały czas, czy mogą być niesnaski i tak dalej. Ja się z tym kompletnie nie zgadzam. Kierunek bałkański według mnie no to jest nietrafiony przez pana profesora. Bardziej bym się skłaniał ku temu, że właśnie zacieśnimy stosunki z Turcją w celu trzymania kontroli nad Morzem Czarnym. To wszystko brzmi jak fantastyka, ale pamiętajcie, no jak fantastyka była traktowana wojna na Ukrainie jeszcze rok temu, <laughs> jeszcze pół roku temu była traktowana jak fantastyka. U nas, bo oczywiście w Rosji nie. Polska może odnieść wyłącznie korzyści z tej sytuacji, wyłącznie. Do momentu oczywiście, jeżeli nie wybuchnie pełnoskalowa trzecia wojna światowa z użyciem broni atomowej, no to wtedy jakby <clears throat> korzyści będą niewielkie, no, delikatnie rzecz ujmując. Patrzę z nadzieją w przyszłość. Nie bardzo martwi mnie los Ukraińców w tej sytuacji. Oczywiście zależy mi na tym, żeby nie cierpieli niewinni, no bo jestem człowiekiem, który dość dużo czytał o historii, dużo czytał o cywilach, którzy ginęli i tak dalej. Mam dzieci. Zależy mi na tym, żeby tam nie działo się wiele, nie ginęli cywile, nie ginęli ludzie niewinni, nie było miasta obracane w pierzynę i tak dalej. Ale generalnie kompletnie nie interesuje mnie to, czy nowy rząd ukraiński się utrzyma, czy nie. I więcej powiem. W interesie Polski jest to, żeby ta sytuacja zbyt szybko tam się nie uspokoiła. Bo tylko w sytuacji, w której za naszą wschodnią granicą będzie wrzało, będziemy musieli dostać kroplówkę od Stanów Zjednoczonych. Wiem, że być może moje zdanie jest bardzo kontrowersyjne, ale jest prawdziwe i jest słuszne. Oczywiście jestem otwarty na wszelkie dyskusje, tylko proszę mi nie mówić, że Amerykanie to kurwa, oni zawsze mają nas w dupie i tak dalej. Oczywiście, że tak, że mają nas w dupie. Ale oni będą woleli, żeby ci, których mają w dupie, strzegli tutaj porządku i ewentualnie ginęli w razie czego, niż żeby oni musieli wysyłać swoich GI. Oni wolą wysłać tutaj pieniążki.
I tak będzie. A jak nie, to znaczy, że George Friedman nie powinien być profesorem, a ja nie powinienem nagrywać filmów. Na razie, trzymajcie się i kolejny odcinek niebawem oczywiście, też jeszcze o Ukrainie, ale inne też będą. Trzymajcie się.
I don't want to set the world on fire.